Cześć, witam na kanale. Taki szybki przegląd, co tu się dzieje. I mamy tak, goldheady. Kolejny miod w muszelce, zobaczcie tam głęboko. O, tam są maluchy. O, cała banda. To jest to. Następnie księżniczki Daffodil. Tutaj takie malutkie, malutkie to jest też z tego tygodnia. Wyjście z piachu. Później to dzisiejszy poranek. Caudopunctatus. I to wczoraj jeszcze wieczorem wszystkie wejścia były zasypane. I tutaj musieli to odkopać nad ranem, może w nocy. I zobaczcie tutaj w tej muszelce małe kaudopanki. Gdzie ta ostrość? No są tutaj, musicie uwierzyć. O, tam widać, widać, widać. No i co jeszcze tu słychać? Przeniosłem dwie sztuki z sześćdziesiątki do kotnika. Spróbujemy, jakim tutaj będzie. One tutaj są w tym kotniku podwieszonym przy wpływie. Aha, tutaj jeszcze. Z tej strony mam tutaj też goldheada i wydaje mi się, że na tym krańcu, w tej muszelce sobie też tutaj jakieś gniazdko wije. A obok niego brewisy. Tutaj w tej muszelce, proszę. Tak po sąsiedzku nawet, blisko siebie. Zobaczymy, co tu będzie za tydzień, dwa. Bo się zachowują tak tarłowo. No. I jeszcze zajrzymy do sześćdziesiąteczki. Dzisiaj podmianka, trzy czwarte wody wymienione. Napuszczone troszkę wody z dużego i trochę świeżej z kranu. Maluchy rosną. Słabsze osobniki nie, przetrw- no nie przetrwały. Bo tu zbieram jakieś ciałka z, z dna, ale jest ich dalej sporo. Zobaczcie, to już takie, o, takie urosłe, że już widać płetwę grzbietową, żółtą. Caudopunctatusy i goldheady. O, i są też takie maluchy.
Przeczyszczone, odświeżone. Skałki trochę im poprzesuwałem. No dobra, to na tyle. Miłego, hej, cześć.